Kotwica Kołobrzeg to nasza duma, chcielibyśmy, aby atakowała jak puma, że wygrywała dużo pojedynków, dużo nie przegrywała meczów. My kibice wierzymy w was, Kotwico nie zawiedź nas, wspieramy cię całym sercem, nieważne kim młodzieńcem czy starcem. Kotwica Kołobrzeg, Kotwica Kołobrzeg.
Pobyt w drugiej lidze udany, na razie skład jest niepoukładany. Szkoda, że nie awansowaliście do pierwszej ligi, no jak gdybyście grali na migi, moglibyście trochę wygrywać więcej, mogliście ponosić porażek mniej i byłby wielki sukces, jednak żeby awansować, trzeba grać umieć. Dobrze, że trzeciej ligi się uwolniliście, tylko nie zapętlujcie się w nicie. Mam nadzieję, że przyjedziecie na wyższy szczebel, nie zagrozi wam drogi żaden mebel. Pokażecie wam kibicom fajny styl grania i mieli super zgrania. Życzę wam szczęścia na nowej drodze, aby wszystko wiodło się dobrze.
Kotwica Kołobrzeg to nasza duma, chcielibyśmy, aby atakowała jak puma, że wygrywała dużo pojedynków, dużo nie przegrywała meczów. My kibice wierzymy w was, Kotwico nie zawiedź nas, wspieramy cię całym sercem, nieważne kim młodzieńcem czy starcem. Kotwica Kołobrzeg, Kotwica Kołobrzeg.
Została założona w 1946 roku, zrobiła już wiele kroków, bardzo dużo bramek strzelonych, ale także giga straconych, przybyło i odeszło big zawodników, a także wielu trenerów i wspaniałych różnych kibiców, i dobrze i źle zarządzającymi zarządu członkami. Były również wspaniałych awansów, smutno też trochę spadków. My kibice chcemy, aby Kotwica była piłkarstwo tylko, która wygrywała, Kotwo wszystkiego, tylko co najlepszego. Nie patrzmy, co dała nam przeszłość, tylko co przyniesie przyszłość.
Kotwica Kołobrzeg to nasza duma, chcielibyśmy, aby atakowała jak puma, że wygrywała dużo pojedynków, dużo nie przegrywała meczów. My kibice wierzymy w was, Kotwico nie zawiedź nas, wspieramy cię całym sercem, nieważne kim młodzieńcem czy starcem. Kotwica Kołobrzeg, Kotwica Kołobrzeg.